Opowieść inspirowana filmem Oczy. dwa tysiące dwudziesty rok. Niewidomy żołnierz. Stracił wzrok po ataku artyleryjskim, ale nie stracił woli walki. Ucieka przez płonące miasto, prowadzony przez wojskową pielęgniarkę. To ona jest jego oczami. Pomaga mu przetrwać. Wtedy nadchodzi wybuch. Potężna eksplozja rzuca nim o ziemię. Kiedy się podnosi, woła ją. Nie ma odpowiedzi. Ona nie żyje. Nie ma czasu na żal. Musi iść. Wtedy pośród gruzu i dymu natrafia na ranną dziewczynę. Dziewczyna oszołomiona, słaba, ale żywa. Nie zna jej, ale wie jedno. Nie zostawi jej tutaj. Bierze ją na ręce i rusza w stronę morza. Instynkt prowadzi go przez zniszczone ulice. Wybuchają bomby, świszczy, ludzie pomiędzy nimi uciekają. Niemcy są coraz bliżej, ale on nie zwalnia. W końcu dociera do portu. Słyszy statek, głosy marynarzy. Ktoś im pomaga wejść na pokład. Są bezpieczni. Leżą na pokładzie, otuleni kocami. Dziewczyna spogląda na jego twarz. Żyje. On też. To historia o stracie, odwadze i instynkcie przetrwania. O człowieku, który choć nie widział, znalazł drogę i ocalił życie.